Drogie Kołobrzeżanki, drodzy Kołobrzeżanie, nadeszły święta Bożego Narodzenia, inne od tych, które pamiętamy. Wszyscy życzymy sobie, by ten trudny czas minął jak najszybciej, by Boże Narodzenie przyniosło nadzieję na lepsze jutro.
Niech moc wigilijnego wieczoru da nam spokój i radość. Niech każda chwila świąt Bożego Narodzenia żyje pięknem pachnącej choinki, smakiem cynamonowych pierników i miłością Bożego Dzieciątka.
Magia świąt Bożego Narodzenia wypełnia ciepłem chłodne dni, a blask pierwszej gwiazdki na niebie przypomina o chwili, w której składamy sobie życzenia. Przyjmijcie moc życzeń zdrowia, szczęścia, radości, spokoju, rodzinnej atmosfery na każdy dzień świąt, jak i całego roku. Spełnienia wszystkich świątecznych życzeń.